W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa za zagubionych, wątpiących i pogrążonych w grzechach. Królową Podhala czczono najpierw jako patronkę zabłąkanych. Mówi o tym legenda, która po raz pierwszy w literackiej postaci w 1884 roku przekazał posłaniec Serca Jezusowego. Kupiec jakiś handlujący winem węgierskim z wdzięczności za uratowanie przez Matkę Najświętszą sprawił jej figurę. W czasie podróży, zbłądziwszy z drogi prowadzącej przez torfowiska około Ludźmierza, ugrzązł i znalazł się w oczywistym niebezpieczeństwie śmierci. Upadając z głodu i znużenia, nie widząc znikąd ratunku, wzywał pomocy Matki Bożej. Jej oddał się w opiekę, przyrzekając, że jeśli z tego niebezpieczeństwa wyjdzie na cało, sprowadzi z dalekich stron figurkę Matki Bożej i złoży ją w kościele na pamiątkę wybawienia. Modlitwa jego została wysłuchana. Zauważył bowiem w ciemności światło świecące w oknach ludźmierskiej świątyni, w której cystersi odprawiali nocne modlitwy. Poszedł w kierunku światła i przy kościele znalazł ratunek i przystań. Czasy, w których żyjemy, naznaczone są obecnością wielu naszych braci i sióstr, którzy zgubili drogę do Boga, pogrążyli się w wątpliwościach, a często nie szukając duchowego ratunku. Ojciec Święty Benedykt XVI apelował do młodzieży zgromadzonej w Sydney: świat potrzebuje odnowy. W tak wielu naszych społeczeństwach wraz z dobrobytem materialnym powiększa się duchowa pustynia, wewnętrzna pustka, nieokreślony lęk, cicha rozpacz. Ilu współczesnych ludzi wybudowało sobie popękane i puste cysterny, rozpaczliwie szukając sensu, tego ostatecznego, który może dać tylko miłość. O tę odnowę prośmy dziś Matkę Bożą Ludźmierską. Jej Syn umarł na krzyżu, aby wszystkie rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Niech ona, wiernie trwająca pod krzyżem, oręduje, aby krew Zbawiciela obmyła z grzechu jak najwięcej dusz ludzkich i stała się nadzieją wszystkich pokutujących.
Serce oraz wszystkie myśli kieruję ku Tobie, uśmiechnięta Pani Ludźmierska, i w piątym dniu nowenny błagam, abyś spojrzała na mnie łaskawym okiem i czułą troską macierzyńską ogarnęła zanoszone przeze mnie modlitwy w intencjach Kościoła Świętego, moich braci i sióstr oraz całego świata, a zwłaszcza w mojej intencji osobistej, którą pokornie Tobie polecam. O dar nawrócenia dla tonących w grzechach, błagamy Cię, Ludźmierska Pani. O dar wiary dla wątpiących i niewierzących, błagamy Cię, Ludźmierska Pani. O dar duchowego pocieszenia dla pogrążonych w smutku i depresji, błagamy Cię, Ludźmierska Pani. O dar właściwego rozeznania dla zagubionych na życiowych drogach, błagamy Cię, Ludźmierska Pani. O dar odkrycia prawdy i powrotu do Kościoła dla członków oraz ich ofiar, błagamy Cię, Ludźmierska Pani. O dar spowiedzi świętej dla tych, którzy ją zaniedbali, błagamy Cię, Ludźmierska Pani. O dar mądrości dla kierowników duchowych, spowiedników i terapeutów, błagamy Cię, Ludźmierska Pani. O dar wierności Bogu dla nas samych, błagamy Cię, Ludźmierska Pani. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Módlmy się. Ojcze Wszechmogący, przyjmij łaskawie nasze modlitwy za wszystkie Twoje dzieci obciążone grzechami i wątpliwościami, za przyczyną Maryi ucieczki grzeszników, udziel im łaski nawrócenia i wiernego trwania przy Tobie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.